Dla widzów, którzy chcieliby zobaczyć tytuł Europa wyjaśnia Legię, mam do powiedzenia tyle, że no Europa nie wyjaśniła do końca Legii, bo Legia zagrała dobry mecz. Dlatego ten odcinek będzie trochę inny i no, zobaczymy, jak będzie w Lidze Europy. No ładnie. Załatwiliśmy sobie kartę Legii i będziemy z tatą kibicować na meczu z Dinamo Zagrzeb, tak? Tak? Jesteś fanem Legii?
Tak jest.
Dobrze. Cóż, jestem gotowy do wyjścia. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Nie mówiłem tego, ale byłem na dziesięciu meczach Legii łącznie i jeszcze żadnego nie wygrała, więc może być ciężko.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Mieliśmy swoje akcje niby, no ale chyba szczęścia zabrakło trochę. Postawiłem jeszcze w sześćdziesiątej minucie na Dinamo tylko po to, żeby właśnie był remis albo żeby Legia wygrała. I się okazało, że, stu, że wygrałem z te dwadzieścia trzy złote, bo stówę postawiłem. No, chyba jednak pechowy jestem.